Siemano, jak widać z opisu testujemy dwa napoje. Każdy wie, jakie to są, bo widać po kolorach na etykiecie. Jak testujemy? No jako rdzewiacze, tak? Ostatnio coś tam pomagałem dziadkowi w domu. No i nie mieliśmy WD do odrdzewienia śruby. Napój po prawej miałem akurat w domu. Niebieski, ten. Poszły te śruby. Dlatego stwierdziłem, zrobimy testa. Ten napój, czy ten napój. Ten po lewej, czy po prawej. W obydwu słoikach są gwoździe. A z 2 tygodnie siedzą na... Czekajcie, bo ostrości nie łapię. O. Tu. Tu. Ręce mam całe upalone. Na polu. Tak z 2 tygodnie leżą. Są dwa takie same komplety. Mamy dzisiaj piątek. Zobaczymy w poniedziałek. Albo zobaczymy, jak co będzie. Jest godzina w tym momencie, już sprawdzam, 21:15. Sprawdzimy po 12 godzinach, jutro około 9-10 rano, jak to będzie wyglądało. Zalewamy je tak, żeby zakryło. Nic więcej. Jutro wlatuje kolejna część tego testu, a wy obstawiajcie w opisach, które będzie lepsze. Czy ten czerwony, czy ten niebieski. Ja je zalewam. W tym momencie nie będę tego ciął tego filmu, po prostu właduję jeden. Dzisiaj ten, co oglądacie. Jutro wlatuje efekt końcowy. Powinno wystarczyć. Jeszcze. Chyba że je zanurzę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę dolejemy. O. Jest. Zanurzone są całe. Mamy napój czerwony. Każdy wie, co to jest za napój. Mamy napój niebieski. Czemu jest jedna duża, druga mała? Ja osobiście wolę ten czerwony. Dlatego ta mała jest kupiona tak właśnie dla testów. Zalewamy do pełna.
Będzie tyle samo czy nie? Jeszcze. By było wiarygodne. Zaraz tu zmierzymy naocznie jeszcze trochę. Jest? Jest. Mniej więcej jest tyle samo. Napój ląduje tu, to ląduje tu. Leży to do jutra, do 9 rano. Nie traktujcie tego odcinka jako vlog. Vlog wlatuje jutro wieczorem. Standardowo z Rosji. I tyle. A my od dziś planuję w sumie codziennie jakiś vlog wstawić, bo zostało 7 dni do wyjazdu. Prawdopodobnie o tej porze za tydzień będę już w Niemczech, także vlogi raczej się nie pojawią, chyba że jakieś takie krótkie sprawozdanie. Jedyne, co wam mogę w tym momencie powiedzieć, to jest to, że udało się myjkę naprawić. Co było, co jak było, wszystko w vlogu. Także ja wrzucam film, trzymajcie się, nara.